Łukasz Kownacki z nami, promotor Damiana Knyby, który w sobotę staje do największej walki w swojej karierze i to też chyba jest największa walka w twojej karierze jako promotora.
E, tak, tak, właśnie duże wydarzenie przed nami, um, też w, w moim karierze też bardzo, bardzo duża i, i ważna walka. Um, I z każdej strony myślę, że wszystko jest do, do, dociągnięte i będziemy mieli dobry wynik w sobotę.
To zanim przejdziemy do sportu, to jeszcze uporządkujmy takie sprawy organizacyjne, bo trochę było zamieszania o akredytację. Podobno tam wywalczyliście, wszystko jest. Kto chciał, to dostanie ostatecznie.
Myślę, że tak, były jakieś tam problemy, ale to też może święta, taki czas właśnie oni w ofisie nie byli, może tam zapóźnienie z, z wysyłaniem e-maili, takie rzeczy, ale koniec końców wszystko doszło do tego, właśnie dzięki wszystkim, którzy razem pomogli, żeby ten wynik właśnie wyszedł taki, żebyśmy do, dostali tę akredytację. Myślę, że razem to też zwalczyliśmy, komentarze tam w mediach i wszystko i właśnie tym będziemy mogli to właśnie mieć więcej nas tutaj na miejscu i Damian będzie się na pewno czuł lepiej.
Zdobywając tytuł Mistrza Świata Interim.
Tak, tak, dokładnie. Właśnie idziemy właśnie po ten pas i, um, no i zrobimy wszystko, żeby właśnie zdobyć go.
Słuchaj, Łukasz, jak się słucha polskich kibiców, to wiadomo, polscy kibice, w ogóle Polacy chyba bardziej szukają jakichś negatywnych stron niż pozytywnych. Rozmawiam z Erykiem Rachwajem, mówi na sto procent wygramy, taki amerykański styl. Gdzie ty jesteś? Taka polska wersja ostrożna czy amerykańska? Idziemy do przodu na sto procent zwycięstwo.
Yy, znaczy ja do tego podchodzę, wiesz, żeby on weszedł tam i, i boksował swoim boksem. Yy, dla mnie tu nie ma przegranej, albo będzie prze, yy, przegrana, ale doświadczenie ogromne, um, albo wygrana. I ja myślę, że to jest najważniejsze, żeby nie miał tam dodatkowej presji, że musi tam być knockout, albo musi ten... Nie, tam jest tylko, wiesz, żeby robił to, co, co zawsze robił, Um, tylko na większym poziomie i był właśnie sobą, y, kontrolował ten dystans, kontrolował, kontrolował ring, kontrolował walkę. Jak będzie to robił, no to walka, y, czy nas oszukają, czy jakoś tam wyjdzie, i tak i tak będzie dla nas to wygrana. Najważniejsze jest właśnie, żeby wyszedł z tego zdrowy i z doświadczeniem i no nie musi to być... Y, chcemy na pewno, żeby to była wygrana, ale wiemy, jesteśmy u kogoś w domu um, i zrobimy z tego wszystko, żeby właśnie, żeby wrócić z tym pasem.
Czyli też jesteś przekonany, że to musi być knockout, żeby było zwycięstwo?
Nie, nie jestem na, na, na sto procent. Damian ma dużo ciosów zadaje, yy, wygrywa zawsze rundy yy, czy, na czysto. Wiesz, może dwa ciosy wchodzą yy, na rundę na, na Damianie, a Damian zadaje mnóstwo ciosów. Wi-, wiadomo, to jest inny zawodnik, dużo więcej zadaje ciosów, dużo tych ciosów więcej może yy, też yy, wejść na Damianie, ale Damian ma sposób, żeby ten dystans trzymać i żeby punktować czysto. Yy, a jego właśnie punkto-, yy, punktacje mogą być yy, albo nieczyste, albo właśnie pod klinczu, albo na gardę, a wiemy zazwyczaj, że Damian te ciosy ma czyste i no sędziowie to też powinni doceniać i to widzieć.
Wspomniałeś tutaj o nastawieniu, Damian chyba gdzieś tam na Instagramie miał takie hasło napisane, że nie mogę przegrać, nie mogę nic stracić, bo pamiętam, skąd zaczynałem. No, Damian zaczynał w wieku dwudziestu jeden lat boks, teraz boksuje Mistrzostwo Świata, chyba tutaj jest tylko do góry.
No myślę, dlatego właśnie mówię, dla niego to jest, no nikt w ogóle nie, nie dawał mu szans, żeby być w tym miejscu, jak jest dzisiaj. To bycie tutaj to już jest y, dla mnie ogromna wygrana, wiesz, to jest, y, dużo pokazał y, na pewno sam sobie i, i dużo wielu, wielu ludziom w Polsce, dzieciakom, którzy wierzą w coś i to jest właśnie przykład, że można y, byle co wierzyć, tylko jak dasz z siebie wszystko, czas i masz dobrych ludzi wokół siebie, do tego celu możesz się do, y, dojść, co nie? A dlatego Damian dzisiaj y, jest w takim miejscu, na pewno to jest dopiero początek i mamy większe cele w głowie. Dam, Damian jest bardzo, bardzo młody w, tym, w tej kategorii y, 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 ciężkiej i mamy jeszcze dużo czasu przed nami. To jest dopiero początek, y, ale no chcemy zacząć na pewno z wygranej.
Jak się Damian czuje przed tą walką, bo to pierwszy taki stres, taka wielka walka. Z drugiej strony przecież on robił main eventy, robiliście mu main eventy w dużych halach, także to nie jest tak, że to jest chłop, który boksował gdzieś tam, no na początku boksował w Zawoni czy gdzieś tam w Gospodzie, ale robił duże eventy w New Jersey i teraz przyjeżdża tutaj na dużą halę.
No to, to nie jest ani większa hala, ani mniejsza z gala, który on walczył. Walczył w największych galach w Stanach, Madison Square Garden w, te, w, tej, w tej arenie, w Barclays Center, Prudential Center, mnóstwo kamer, mnóstwo. I, I to był plan nasz od początku, żeby w tych walkach, które nie ma takiego powiedzmy ryzyka i stresu y, sportowego, bo mówiąc teraz szczerze, no zawodnicy nie byli tak, y, na takim poziomie, co dzisiaj jesteśmy, żeby te rzeczy właśnie kamery, y, światła, ludzie, to wszystko nie było stresujące, te konferencje, żeby to on już, on już się czuje swobodnie, już był tutaj, robił to wszystko i to jest tylko następna kolejna rzecz.
No, to jest ważny element, bo często pięściarze, którzy nawet są dobrzy, ale jak są tam chowani pod kloszem, albo robią jakieś mniejsze walki, potem wychodzą do dużego eventu i się gubią, a wydaje się, że Damian jest tutaj spokojny, pewny siebie, koncentracja jest.
No on, jak mówimy, to był, był w tym miejscu już, to był plan od początku jego kariery, żeby właśnie go przyzwyczaić do takich właśnie rzeczy. Um, wiedzieliśmy, że ten czas naj, na, na, nadejdzie. Może nie tak szybko jak, jak jest, ale że on kiedyś e, najdzie. I, no i przez to właśnie, wiesz, mieliśmy ten plan i on jest na pewno przygotowany i się czuje swobodnie bycie tu, nie ma takiego dodatkowego stresu. Um, no i z tego właśnie jest ten e- ekstra plus.
To jeszcze na koniec pytanie, które wczoraj Erykowi Rachwałowi zadawałem. Nie żałujecie tego, że podjęliście to wyzwanie?
Nie, mamy, wiesz, tylko, tylko do, do zysku tutaj jest. Nic do, do stracenia, naprawdę albo o, o, super doświadczenie, um, albo wygrane. I wiesz, na pewno przyjechaliśmy tutaj wygrane, to nie jest jakaś walka o, o tam jakieś finanse albo coś takiego, bo tutaj naprawdę ta walka nie była nie wiadomo jaka i nie była naprawdę tak potrzebna, ale zdecydowaliśmy jako drużyna właśnie, że to jest walka do wygrania i to jest właśnie kluczowy element, że przychodzimy tutaj naprawdę wygrać i no i zdamy sobie wszystko, znaczy Damian teraz już wszystko jest w jego rękach, miał świetny obóz, bez kontuzji, bez niczego, też, żeby on przyjdzie i na pewno da z siebie wszystko um, i będzie, wiesz, będziemy czekać co dalej.